Z okazji świąt Bożego Narodzenia, kiedy to boskie światło rozprasza ciemności świata, gdy miłość wlewa się do wszystkich serc, składamy wszystkim w imieniu społeczności szkolnej Technikum numer cztery imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Bytomiu serdeczne życzenia. Życzymy Państwu otwartości serca, przez które przemawia Bóg, daru roztropności i mądrości, którymi oświetla Duch Święty. Niechaj aniołowie, którzy towarzyszyli narodzinom boskiej dzieciny, wspierają Was w dobrych radach i dobrym bycie, a Syn Boży rodzi się co dzień w waszych sercach i domach. Święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian powiedział: Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystko przetrzyma, we wszystkim pokłada nadzieję. Tak więc trwają wiara, nadzieja, miłość. Te trzy, a z nich największa jest miłość.
Pasterze, grając kocie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chcielibyśmy życzyć,
Zdrowia, spokoju, szczęścia,
a przede wszystkim uczniom, nauczycielom, rodzicom, absolwentom i sympatykom szkoły dużo wytrwałości w walce o naszego elektronika.
Wszystkiego najlepszego życzy Elektronik, który był, jest i będzie!
Chcielibyśmy także podziękować przyjaciołom Elektronika za ogromne wsparcie.
Wszystkiego najlepszego życzy Elektronik, który był, jest i będzie!